Blisko 6 tysięcy uczestników bawiło się podczas dwudniowego święta Gminy Wiejskiej Lubań na dziewiątych ogólnopolskich imieninach Henryka, Henryki i Henrykowa.
Bystry potok wody toczy, potok wody toczy. Na potokiem serce Hanusinę broczy. Nie mroź serce, nie mroź ponad życia cienie. Ten mój Heniek ukochany nie zapomni ciebie. Nie mroź serce, nie mroź ponad życia cienie. Ten mój Heniek ukochany nie zapomni ciebie.
Dzisiejsze Henryki możemy nazwać, to są obchody, tak jak w mieście Lubań jest Lawa, to u nas to są dni gminy Lubań, a pod patronatem Henryka, dlatego że odbywają się w miejscowości Henryków i nazwaliśmy sobie jako święto, jako imieniny wszystkich Henryków, Henryk i miejscowości Henryków na terenie zarówno tutaj naszej gminy, jak i w całej Polsce. Jest to dziewiąta impreza, a na tym placu, który tutaj Państwo uczestniczycie i bierzecie udział, to jest dopiero trzecia uroczystość obchodów tych Dni Henryka. Jest to przedsięwzięcie zbudowane ze środków unijnych. Gmina poniosła koszty rzędu 20-25%, reszta to są wszystko środki zewnętrzne. Także szczycimy się tym, że mamy taki teren, że jest duże zainteresowanie zarówno uczestnictwem mieszkańców terenu gminy, jak i okolicznych miejscowości, miasta Lubania, a również jeszcze i z dalszych części tego regionu.
Gościem honorowym imprezy był znany i lubiany aktor Zbigniew Buczkowski, słynny Henio z niezapomnianego serialu wszechczasów zatytułowanego Dom, który w asyście poseł na Sejm Małgorzaty Sekuły-Szmajdzińskiej, przewodniczącej Rady Gminy Teresy Trefler, dyrektor Gminnego Ośrodka Kultury i Sportu Justyny Antoszewskiej oraz wójta Zbigniewa Hercunia posadził na placu przed henrykowskim kościołem tradycyjnego cisa.
Przyrzekam, że będę dbać o drzewko i przynajmniej raz w roku będę je odwiedzał.
Przyrzekam, że będę dbał o drzewko i przynajmniej raz w roku będę je odwiedzał. Raz w roku?
Przynajmniej.
Dobrze, dobrze.
Przy każdej sposobności, w kraju i za granicą, będę sławić Henryków i jego mieszkańców.
Przy każdej sposobności w kraju i za granicą będę sławić Henryków i jego mieszkańców.
Zrobię wszystko, by świat dowiedział się, że dziś zasadziłem cis w Henrykowie.
Ładnie napisane.
<laughs> Zrobię wszystko, by świat dowiedział się, że dziś zasadziłem cis w Henrykowie.
Będę polecał bliskim i znajomym odwiedziny izerskiej krainy cisów.
Będę polecał bliskim i znajomym odwiedziny izerskiej krainy cisów.
Proszę Państwa, wielkie oklaski! Ceremonii stało się zadość.
A jaki jest naprawdę Zbigniew Buczkowski?
Jak widzicie, pogodny, uśmiechnięty, mile nastawiony do ludzi i w ogóle do życia. Tak jak tutaj wcześniej mój przedmówca, kolega, który, gdzie tam wsadzałem drzewko, cisa, powiedział, że grałem właśnie Henryków w paru filmach. Rzeczywiście grałem i tak jak zauważyliście, z niektórymi postaciami mnie ludzie utożsamiają. Że jak grałem Henia Lermaszewskiego, to jak to się mówi, taki cwaniak warszawski, prawda? Ale w życiu taki nie jestem. No, jestem raczej osobą skromną, tak bym powiedział. No, aktorstwo daje to, że można sobie zagrać co się chce, prawda? Albo lekarza, albo księdza, też księdza też grałem, muszę wam powiedzieć. No i cwaniaka Heńka Lermaszewskiego. Stąd właśnie jestem wzięty tutaj do was. Bardzo się cieszę, piękna okolica i w ogóle no, mogę tylko przyklasnąć tej wspaniałej idei.
Małgorzata Sekuła-Szmajdzińska podkreśliła, że Henryki to doskonała okazja do integracji nie tylko mieszkańców gminy Lubań, ale również całego regionu.
Dla mnie to szczególna przyjemność, bo się nie spodziewałam, że spotkam swojego kolegę, bo bohater dzisiejszego dnia, pan Zbigniew Buczkowski, zwany Heniem, to mój kolega, którego dawno nie widziałam, więc wielka radość. Już nie mówiąc o tym, że będę musiała chyba teścia namówić, kiedyś go tutaj zabrać, żeby jednak zmienił datę imienin, bo obchodzi Henryka 19 stycznia. Niewielkie z tego płyną profity, no bo zima, a tak to mógłby tu przyjechać. Oczywiście to, co mówię, to jest tylko żart, ale ogromnie się cieszę, że dzisiaj świętujemy. O ile dobrze pamiętam, chyba już 9. raz. Poza tym to miejsce jest pięknie przygotowane. Dzisiaj inni samorządowcy bardzo chwalili wójta gminy, że tak zostało to pięknie przygotowane i mamy nadzieję, że będzie służyć przez lata mieszkańcom. To takie doskonałe miejsce do integracji, także będzie na pewno świetnie.
Morze szumi, wokół śpiew, złota plaża pośród drzew. Wszystko to letnie dni przypomina ciebie mi, przypomina ciebie. Sza-la-la-la-la, ha, ha, ha. Sza-la-la-la-la, ha, ha. Szłaś przez skwer, z tyłu pies, Głos wybrzeża z weschu niósł. Wtedy to pierwszy raz uśmiechnęłaś do mnie się, uśmiechnęłaś do mnie się, uśmiechnij się. Sza-la-la-la-la, ha, ha, ha. Sza-la-la-la-la, ha, ha. Odtąd już dzień po dniu upływały razem nam. Raz dla żalu, bolą, gdy zapadał zmierzch, bolą, gdy zapadał zmierzch.
Imprezę wysoko ocenił wicestarosta lubański Konrad Rowiński.
Zawsze, gdy są takie imprezy, takie inicjatywy, gdzie spotykają się ludzie, gdzie mogą siąść, wypocząć, zabawić się, pobawić, bo jest tu masa atrakcji dla dzieci, wysłuchać atrakcyjnych zespołów, to jest bardzo ważne i to takie działania trzeba wspierać. Wydaje mi się, że jest to takie w powiecie jedna z charakterystycznych imprez, która weszła już do i gminy Lubań, i powiatu, weszła do tej grona imprez, które są rozpoznawalne. <clears throat> No, o czym świadczy wysoka frekwencja, ale również przyjazd wielu zaprzyjaźnionych wójtów, burmistrzów, parlamentarzystów. Od wielu lat przecież patrzymy na tą imprezę, jak ona się rozwija, od dość skromnych początków. Tutaj wielki postęp, jeżeli chodzi o infrastrukturę, nowa scena, ogrodzenia, nowe obiekty właściwie, bo to są zadaszone stoły. To wszystko powoduje, że a jednocześnie no, bardzo sympatyczne miejsce, łatwe w dojeździe w centrum miejscowości. W związku z tym łatwy dojazd, miejsca parkingowe, więc to wszystko sprzyja odwiedzeniu. Ja myślę, że dla wielu, nie tylko mieszkańców Henrykowa, nie tylko całej gminy Lubań, ale dla wielu osób, które tutaj przyjeżdżają, to jest naprawdę duża atrakcja.
Marszałek województwa dolnośląskiego Cezary Przybylski zaznaczył, że Henryki doskonale wkomponowały się w tradycję imprez kulturalnych Dolnego Śląska.
Impreza dosyć znana, nie tylko na Dolnym Śląsku, świetnie wpisuje się i w tradycję Dolnego Śląska, ale również mobilizuje tą społeczność lokalną do integracji, do wspólnego działania. Jeżeli popatrzymy miejsce, w którym ta impreza się odbywa, widać też celowość wydatkowania środków unijnych z programu obszarów wiejskich, bo właśnie znaczna część z PROW-u tych środków została tu zaangażowana i była to dobra inwestycja.
Organizacja imienin Henryka, Henryki i Henrykowa zaskakuje z roku na rok. Święto gminy Lubań już zyskało sobie miano jednej z najlepszych imprez plenerowych w regionie, a świadczyć o tym może fakt uczestnictwa w obchodach nie tylko mieszkańców gminy Lubań, miasta Lubania czy powiatu lubańskiego, ale również gości z powiatów ościennych, a nawet z województwa lubuskiego. W tym roku na Henrykach bawiła się również spora grupa Czechów.
Kiedy życie wkurza cię, to co? Kiedy wszystko jest na nie, to co? Nic na życiu się za to słodkie złe, daj do góry głowę, wszystko uda się. Nic na życiu się za to słodkie złe, daj do góry głowę, wszystko uda się.